O, byłem pewny, że to sprawka Korynta.
Dobra, wyjątkowo ten odcinek rzeczywiście jest powiązany z poprzednim, więc szybko wytłumaczę. Korynt to jest ziomek, który ma swoją sieć lombardów i jest konkurencją dla pana Kazimierza. Okej, wyjaśnione, chodźmy dalej.
Z nikim innym nie mam na pieńku. Znam takich jak on. Kiedy zaczynałem robotę w tym biznesie, było ich jeszcze więcej. I przetrwałem.
I przetrwałem, bo byłem jednym z nich.
Nie ze mną takie numery.
Trzeba było poczekać z wstawieniem szyby, no utrudnia mi pan pracę.
<laughs> To miałem na was czekać, aż się łaskawie zjawicie. A poza tym wczoraj był patrol i spisali raport.
Jakieś podejrzenia?
No jest taki jeden. Korynt się nazywa. Próbuje mnie zmusić, żeby mu sprzedał lombard.
I skąd pomysł, że to on?
No a kto inny ma powód?
No motyw to za mało, ja potrzebuję dowodów.
A czy pan nie jest policjantem? Czy to nie jest dosłownie pana praca?
Dowód, o, tam leży. Weźcie sobie odciski z tej cegły i będziecie mieli dowody.